Czy Polacy są bardziej czy mniej przedsiębiorczy niż inne narody Europy i świata? Czy liczba aktywnych podmiotów gospodarczych w naszym kraju przekraczająca 1,8 miliona to dużo czy mało? Na te pytania postaramy się odpowiedzieć w niniejszym odcinku. Badania prowadzone od ponad 10 lat w kilkudziesięciu krajach świata w ramach projektu Global Entrepreneurship Monitor pokazują na istotną zależność między aktywnością przedsiębiorczą a poziomem rozwoju gospodarczego mierzonego wielkością produktu krajowego brutto na głowę. Otóż w krajach najbiedniejszych aktywność przedsiębiorcza jest bardzo wysoka, co wynika z przymusu ekonomicznego. Po prostu brak jest alternatywnych możliwości zarobkowania. Wraz z rozwojem ekonomicznym liczba przedsiębiorców w stosunku do ludności aktywnej zawodowo szybko spada, bo pojawiają się możliwości zatrudnienia w przemyśle i w usługach, a także w sektorze publicznym. Natomiast w krajach najbogatszych po przekroczeniu pewnego poziomu PKB na głowę aktywność przedsiębiorcza zaczyna rosnąć. Wiąże się to z chęcią wykorzystania szans w samodzielnej aktywności gospodarczej przez osoby, którym nie grozi bezrobocie, a które wcześniej zdobyły niezbędne doświadczenia i umiejętności w pracy etatowej. Z perspektywy globalnej poziom aktywności przedsiębiorczej w Polsce jest nieco niższy od światowego trendu, który uwzględnia także poziom zamożności społeczeństw. Jednak nie należy na tej podstawie pochopnie formułować negatywnych wniosków. W ostatnich latach poziom PKB na głowę w Polsce szybko rośnie i wchodzimy w strefę, gdzie oczekiwana stopa przedsiębiorczości powinna być niższa.
Z drugiej strony badania naukowe wykazują, że pozytywne efekty aktywności przedsiębiorczej w perspektywie makroekonomicznej nie zależą tak bardzo od liczebności sektora przedsiębiorstw, ile od tego, jaki udział w populacji przedsiębiorstw mają firmy charakteryzujące się wysoką dynamiką wzrostu obrotów i zatrudnienia. W tej dziedzinie w Polsce nie jest tak źle, gdyż jeśli chodzi o procentowy udział firm dynamicznych w całej populacji przedsiębiorstw, znajdujemy się w ścisłej europejskiej czołówce. Podsumowując, można stwierdzić, że po 20 latach transformacji ustrojowej Polska osiągnęła ilościowy poziom aktywności przedsiębiorczej zbliżony do krajów wysoko rozwiniętych o podobnych rozmiarach i tradycjach. Wyzwanie, jakie stoi obecnie przed nami, dotyczy zwiększenia udziału firm dynamicznych i innowacyjnych w porównaniu do tradycyjnego small biznesu.